Specjalny wywiad, specjalne dwa słowa. Pan Grzegorz Karczewski, prawda?
Zgadza się.
To gdyby się pan sam zaprezentował, przedstawił, tak by było najlepiej.
Witam serdecznie, mam na imię Grzegorz Karczewski, jestem tatą Franka Karczewskiego, zawodnika, który ściga się na żużlu. Obecnie będzie reprezentował Polonię Bydgoszcz, a na co dzień jest zawodnikiem Włókniarza Częstochowa.
No właśnie, wypożyczenie do Polonii Bydgoszcz. Witamy serdecznie, w ogóle gratulujemy syna. Chyba udany sezon poprzedni.
Powiem tak, wielu ludzi, każdy ma swoje zdanie na ten temat. Ja uważam, że jak na pierwszy sezon w Ekstralidze, biegi juniorskie pokazywały, że Franek jest bardzo silnym juniorem. Wiadomo, z seniorami, kiedy stoi się na taśmie z najlepszymi zawodnikami z cyklu Grand Prix, młody człowiek musi do tego dorosnąć, poczekać na swoją szansę. Trzeba próbować oczywiście się starać, ale nie był to zły sezon. Uważam, że pozytywnie byłem zaskoczony.
Dobry był ten sezon? Pamiętasz, Grzegorzu, możemy na ty tutaj? Dobra.
Oczywiście.
Pamiętasz, Grzegorz, najlepsze zawody syna w ubiegłym sezonie?
W ubiegłym sezonie oczywiście Grudziądz, oczywiście debiut, <laughs> oczywiście pierwszy start. Franek podszedł do tego meczu najbardziej spokojnie. Potem wiadomo, było troszeczkę gorzej, było pod górkę. Niestety wiadomo, w Polsce każdy by chciał, żeby ci młodzi ludzie zawsze już byli na najwyższym poziomie. No do tego, tak jak powiedziałem wcześniej, trzeba dorosnąć, trzeba po prostu trochę czasu. Nie możemy od nich wymagać tego wszystkiego naraz. Ten pierwszy mecz pokazał, że jest potencjał. Potem było trochę gorzej, zbyt dużo było różnych takich według mnie zawirowań wokół jego osoby. Dlatego też poprosił Franek osobiście pana prezesa Świącika o to wypożyczenie do pierwszej ligi. Samo, jak to Franek określił, musi wykonać dwa kroki wstecz, żeby potem wykonać porządny krok naprzód. Tak, to była prośba naprawdę z jego strony. Pan Michał się do tego przyczynił, za co tak naprawdę możemy mu tylko podziękować, bo nie musiał tego kompletnie robić. Na szczęście wyciągnął do Franka rękę. No i tak naprawdę jeszcze później pomógł nam w załatwieniu dobrego klubu, takiego jakim jest Polonia Bydgoszcz. Nie było żadnych problemów z dogadaniem się między klubami Włókniarz Częstochowa oraz Polonią Bydgoszcz. Muszę to też jasno tutaj powiedzieć i podziękować obu prezesom za tak fajną, miłą rozmowę, która była naprawdę bardzo krótka, treściwa. Trwało to 3 dni i myślę, że to jest taki krok, który jest pozytywny. Trzeba, tak jak mówię, spokojnie wszystko od nowa zbudować, zresetować głowę.
i zacząć wszystko od nowa, od początku. Będziemy mieć teraz zupełnie inny sprzęt, będzie miał Franek dodatkowo profesjonalnego mechanika. No, cały czas trenujemy tutaj właśnie na PUK Arenie, która...
No właśnie, gdybyś powiedział dwa słowa, bo kolejne moje pytanie było, bo wiem, że znasz dobrze ten obiekt, więc gdybyś o nim mógł jak najwięcej powiedzieć teraz.
No właśnie. No, my z Frankiem tutaj jeździmy od samego początku, kiedy PUK Arena powstała. Franek wtedy jeszcze w ogóle nie był żużlowcem, tylko był motocrossowcem. Każdą jesień, zimę i wczesną wiosnę spędzamy tutaj od 5 lat, odkąd ta hala powstała, odkąd Franek miał 12 lat, tak naprawdę zaczęliśmy tutaj przyjeżdżać. Jest to obiekt w centrum Polski, jest to jedyna hala w Polsce. Jest to obiekt bardzo zadbany, bardzo tutaj pozytywnie ludzie pracują, bardzo to wszystko naprawdę fajnie funkcjonuje.
Potwierdzam.
Hala jest cały czas naprawdę zadbana, czysta, tor jest cały czas ułożony na tyle, na ile można, na nasze warunki uważam. Jest to super sprawa, świetne miejsce do trenowania, do podtrzymywania formy, do rozwijania swoich umiejętności. Jest to tor bardzo techniczny, wcale nie jest taki prosty, żeby, no, jeżeli chce się na nim naprawdę szybko jechać, to już tutaj każdy element, każdy detal trzeba wycisnąć 120%, żeby ten czas, który się tu chce osiągnąć, był naprawdę taki na wysokim poziomie.
No właśnie, Franek wspominał, że już jeździ tutaj od lat i przygotowuje się zimą do tego sezonu. Grzegorz, to pytanie, jaką będziesz pełnił rolę w przyszłym sezonie w teamie Franka Karczewskiego?
No co, no tak jak zawsze, tata jest od wszystkiego, czyli wiadomo, kierowca.
Człowiek orkiestra.
Tak, oczywiście sprzęt, na szczęście przez to, co mówię, że będziemy mieć mechanika, więc na szczęście te prace nasze przy sprzęcie rozbiją się teraz na mnie i na niego. Na pewno w dużej mierze odciążymy teraz Franka, który w tym roku, no i w zeszłym roku bardzo dużo, no przez tak naprawdę ostatnie 5 lat, odkąd zaczął się bawić w żużel, to musiał bardzo dużo czasu na to poświęcać, więc teraz go postaramy się odciążyć, żeby miał ten komfort psychiczny, żeby mógł między tymi wyjazdami się odpocząć i przede wszystkim zebrać myśli, przemyśleć swoje błędy, dobre lub złe jakieś tam wyścigi, bo jak jest taki napór częstych zawodów, jak nieraz mamy, że jeździliśmy po 4, 5, a nawet 6 dni w tygodniu, to naprawdę ciężko jest nawet dojść potem do tego, co się źle robi. Więc teraz dzięki temu, że jest mechanik, on będzie miał więcej czasu na wypoczynek, na sen, na to, żeby właśnie przede wszystkim przemyśleć te pewne rzeczy, które za nim stoją, tak? Te dobre i złe.
Okej. Coś jeszcze? Pozdrawiasz? Coś zarzucić jakiś temat?
Pozdrawiam moją kochaną żonę, która toleruje od samego początku, odkąd Franek się urodził, nasze hobby motorsportowe, które nigdy nie było tanie i nigdy nie będzie, ale dodatkowo pochłania mnóstwo czasu, energii. Jest to taki wampir energetyczny. Dziękuję ci, kochanie.
To przyłączamy się oczywiście do tych życzeń. Gratulujemy panu żony i mamy, gratulujemy Frankowi. Także dzięki bardzo. Dzięki.